Tak jest, moi drodzy, trafiłem ikonę Optimus Prime wartą pięć milionów monet. Ale czy ją zachowałem? I skąd w ogóle to pytanie? Ano stąd, że tak akurat wypadło, że tą paczkę otwieraliśmy sobie, bawiąc się w naszą zabawę Zgadnij ikonę w ciemno albo Quicksell, która polega na tym, że zadaję sześć pytań mojemu moderatorowi, który jest ze mną na Discordzie, nie widząc, co trafiłem w paczce z ikoną, i jeżeli po tych sześciu pytaniach nie zgadnę, jaką ikonę trafiłem, to muszę ją squicksellować. Także trafiłem najlepszą ikonę w moim życiu, ale czy ją zachowałem? Tego dowiecie się, oglądając dzisiejszy odcinek. Ja oczywiście jestem Adryan, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ta trafiona ikona to nie wszystko, bo oprócz niej trafiłem też niesamowite nagrody za FUT Champions. Ponad milion zarobku z paczek za ligę weekendową. Oprócz tego znakomite piki. No po prostu nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić was do oglądania, ale zanim to też jeszcze przypomnę, żebyście subowali kanał koniecznie z dzwoneczkiem. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, wbijamy już prawie trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące subów, także przyczyńcie się do tego i zostaw suba, a wy, moi drodzy, w komentarzu jeszcze dajcie znać, co wy trafiliście w paczkach i pikach za FUT Champions i jaki zrobiliście bilans. A tymczasem bez przedłużania zapraszam was już do oglądania. Szukasz sprawdzonych coins do FUT dwadzieścia dwa? Sprawdź ofertę supercoinsy kropka p l. Właśnie trwa drugi tydzień promocji Team of the Season. Z kodem widocznym na ekranie dostaniesz dziesięć procent zniżki, a kupujące monety mają szansę na wygranie kolejnych świetnych nagród o łącznej wartości aż pięć milionów coins. Link w opisie. Polecam. Ulepszenie historii ikon dziewięćdziesiąt dwa plus E A dodało dzisiaj do gry, no i my oczywiście taką paczkę sobie zrobimy, a co ciekawsze, to zrobimy sobie tutaj tą naszą zabawę, którą już kiedyś robiliśmy, czyli zgadnij ikonę, w tym przypadku Optimus dziewięćdziesiąt dwa plus, w ciemno albo Quicksell, czyli po prostu będę miał jednego z moich moderatorów na Discordzie, oni będą widzieć paczkę z ikoną, ja nie będę tego widzieć. Mam sześć pytań, e, do zadania o tą ikonę, czyli nie mogę tam pytać, wiadomo, o pozycję, narodowość, kontynent, czy zawodnik, którego trafiłem, zdobył złotą piłkę i tak dalej, i tak dalej. E, no i jeżeli po tych sześciu pytaniach nie zgadnę, jaka to ikona, to będę musiał ją squicksellować, czy tam właściwie przepalić, żebym nie mógł jej odzyskać. E, a jak zgadnę, no to wszystko fajnie i ikona jest nasza. Pierwsze S B C o ikonę gotowe, poszło gładziutko. No ten Ruben Dias tutaj ogromnie zawyża ocenę, to jest oczywiście duplikat Portugalczyka. E, reszta kart też z klubu też niewymienna. E, większość z nich trafiona w paczce dwadzieścia razy osiemdziesiąt pięć plus, także żegnamy panów. Widzowie, jak widzicie, w stosunku do tego, co widzieliście ostatnim razem, kiedy zaczynałem FUT Champions, to jedenastka ewoluowała troszeczkę. E, zacząłem sobie grać formacją trzy pięć dwa in-game i są tego efekty. Nuno Mendes jako wahadłowy chodzi świetnie. Ten Timber okazał się być w ogóle też mega przyjemnym obrońcą. No i tak to wygląda in-game, jeżeli chodzi o mój skład, moi drodzy. Taka formacja, tak to jest ułożone. No i powiem wam szczerze, że śmiga to całkiem nieźle. No i są wyczekiwane, wymarzone nagrody za czwartą rangę na Totsy Premier League. E, no i lecimy. Są dwa piki z Totsami Premier League, jest paka za sto ka, paka za sto dwadzieścia pięć ka i paczka trzech piłkarzy z Premier League. I Tots Eredivisie. Tam jest, są też Tots Eredivisie? Ja myślałem, że to są trzy karty z Premier League. No dobra, trudno. W każdym razie i tak się cieszę, jest dobrze. No to go, pierwszy pik, polowanie na Cristiano Ronaldo w Totsie. Czas zacząć. Pierwszego zrobimy w jasno, drugiego z odsłanianiem. Come on! Co w pierwszym?
Son! <laughs> Haha, let's go! No i dobra. Ja już jestem zadowolony z pików. Moi drodzy, mam Sona. Co by nie mówić, taki Heung-min Son cztery na pięć. Mega statystyki. Nie będę przedłużał. Po prostu zabieram sobie Koreańczyka. No jest zdecydowanie najlepszą kartą z tych, które to są. Bernardo Silva przeciętny, Rice taki set, Diogo Jota ujdzie. No ale Son, Son to jest potęga, Son to jest miazga. No i wybieramy sobie Koreańczyka. On od buta znajdzie miejsce w mojej drużynie oczywiście. Lecimy z tym pikiem teraz z odsłanianiem po statystykach. Jakby tam taki Cristiano Ronaldo się znalazł, to by było coś. Także zobaczmy. E, otwierają się, ok, zasłonięte idealnie. Lecimy od prawej do lewej z odsłanianiem. Dobra, co tutaj? Pierwsze staty. dziewięćdziesiąt podań, dziewięćdziesiąt jeden fizyczność. Uwaga, wyżej. siedemdziesiąt siedem strzały, dziewięćdziesiąt jeden obrony. O nie, to może być Rodri, bez kitu. Ta, to jest Rodri, dobra. Rodri w każdym polskim domu. Kolejny zawodnik. Co tym razem? dziewięćdziesiąt podań, dziewięćdziesiąt jeden fizyczność. No dobra, no ale to nie może być <laughs> Rodri do, znowu. Rice? Declan Rice. Ależ zaskoczenie. dziewięćdziesiąt pięć podań, osiemdziesiąt cztery fizyczność. Bernardo Silva. dziewięćdziesiąt trzy stały, siedemdziesiąt siedem obrony. Ale chyba nie K D B. K D B miał więcej strzałów. Kto może mieć tyle obrony i być bardziej taką ofensywną kartą? Bruno. Bruno Fernandes, dobra, i tak na razie jest najlepszy z tych, których nam dało. No i teraz, no odsłońmy tego Alissona. Nie Alisson, dziewięćdziesiąt dwa podań, dziewięćdziesiąt jeden fizyczność, osiemdziesiąt sześć strzałów. Trent? dziewięćdziesiąt sześć tempa? Co to jest? Wygląda jak jakiś Cancelo może. Cancelo! Okej! Ej, dobra! Imo giga oddało w nagrodach. Son plus Cancelo? Takie piki bym brał w ciemno. Wiadomo, można polować na Mane, Salaha, Cristiano Ronaldo. Ale moi drodzy, João Cancelo warty osiemset pięćdziesiąt tysięcy, a do tego Heung-min Son warty osiemset tysięcy, no to to jest dla mnie big win. Okej, taki komplecik to ja mogę przyjmować. Koreańczyk plus Portugalczyk trafieni. No i to są obydwie karty, które trafią do mojej jedenastki od razu. Klasa! Duża paczka rzadkich zawodników, czyli paka o wartości stu tysięcy monet. Wymienna? To może jakiś wymienny totsik, nawet taki słaby mógłby być. Nie, no po prostu chciałem zarobić kilkadziesiąt tysięcy monet jakieś solidne z tej paczki. Jest tots! Jaki? Szkocja, S O, no to jest od razu Championship, jak już tylko była Szkocja, to było wiadomo, znaczy Championship, no ogólnie niższe ligi angielskie, jak już tylko była Szkocja, to było wiadomo, no że to nie będzie mógł być żaden z totsów Premier League. E, Naismith, no dobra, to zwykła karta, po prostu będzie kosztowało tyle co foder na przepałkę. Jedziemy, paka Ultimate, zobaczmy jak będzie wyglądała. Paczka za sto była spoko, więc za sto dwadzieścia pięć powinna być jeszcze lepsza. No nie będzie chyba lepsza, bo jest walkout osiem sześć do osiem siedem. Mats Hummels przeciętnie, nie ma co ukrywać. Tutaj w tej paczce nie oddało. Hummels, Depay. Trzech piłkarzy T O T S z drużyny sezonu Premier League lub Eredivisie. Fajnie było zarobić jakieś trzysta ka chociaż z tej paczki, tak szczerze będę usatysfakcjonowany wtedy. Jaka flaga? Portugalia! Elo! Cancelo wymienny! Tak jest! Let's go, let's go, let's go! Wymarzone nagrody, moi drodzy, no klasa. Co oprócz Portugalczyka?
Arnold i Unnerstall. Nie no, świetna paczka. No pięknie. Alexander Arnold to jest sto siedemdziesiąt tysięcy. Cancelo to jest osiemset pięćdziesiąt tysięcy, więc to jest już ponad milion. I jeszcze ten ziomek. Naprawdę znakomite nagrody. Przewspaniałe piki. Przewspaniała paczka z trzema totsami. Po wspaniałych nagrodach za FUT Champions kontynuujemy robienie ikony. Przepalamy tego Baresiego ostatnio trafionego. On oczywiście do niczego innego, tylko na przepał się właśnie nadaje. Przedostatnie S B C również gotowe, również zrobione za darmo z kart z klubu. Oczywiście tutaj Ruben Dias załatwia znowu całą sprawę. Czemu znowu przepalam Rubena Diasa? Dlatego, że ja mam Rubena Diasa Toty. Ostatnie S B C o paczkę z ikoną Optimus gotowe. No i ta ikonka wychodzi na to, że jest zrobiona całkowicie za darmo, moi drodzy. Przypominam, dzisiaj robimy sobie zabawę. Zgadnij ikonę Optimus Prime dziewięćdziesiąt dwa plus w ciemno albo Quixel. Jesteśmy już przed otwarciem tej paczki. To w tym momencie widzicie wy na nagraniu, widzą też widzowie na streamie. Tutaj jest Discord, na którym udostępniam podgląd z konsoli dla moderatora Kuby, który będzie mi tutaj współtowarzyszył.
Siema, siema, witam, witam serdecznie.
Możesz się przywitać, Kubuś. Tak, witamy.
Siemanko.
Tu jest ten monitor, tutaj widać to, co jest na konsoli i moi drodzy, żeby nie było, wyłączam ten monitorek całkowicie. On już jest wyłączony, nie ma go, a tutaj jest czat na streamie. Ja sobie tutaj postawię kamerę na ten wyłączony monitor, żeby nie było, że go włączę. To jest cały czas nagrywane wszystko, widzowie. Otwiera się?
Tak, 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 leci. Ja na chwilę się cofnąłem, żeby tutaj reakcji jakiejś nie dać.
Okej. Dobra.
No dobra, masz animację paczki.
Okej, dobra, czyli ty już widzisz ikonę. Ja widzę, że nie, nie było. Nie widzę tu, nie widzę tu, nie widzę tu.
M- Musi...
E, więc trzeba zadać jakieś pytanie, widzowie. I mi się wydaje, że dobrym rozdzieleniem sobie dużej puli ikon będzie pytanie o to, czy ta ikona jest z top dziewięciu narodowości. Chodzi o to, czy jak się szuka, wiesz, po, po narodowościach i tak dalej, po klubie, to czy to jest to top dziewięć.
Tak, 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 tak.
Okej, czyli moi drodzy, mamy Anglię, Argentynę, Włochy, Hiszpanię, Portugalię, Holandię, Niemcy, Brazylię lub Francję. Coś już wiemy. Okej, to było pierwsze pytanie. Okej, mi się wydaje, że polecimy tutaj geograficznie teraz. Yy, czy ta ikona jest z państwa, które leży w Europie?
Tak.
Tak, dobra, czyli odpada nam Brazylia i odpada nam Argentyna, widzowie. No łatwiej by było, gdyby nie była z Europy, no ale jest, więc tak trzeba żyć. Ja teraz zapytam tak, rozdzielmy sobie, tak jak już kiedyś to robiliśmy, ikony ofensywne, to jest S P, P P, L P, S P O i wiadomo wszelkie pozycje napastników, a S P D i obrona cała plus bramkarz to są defensywne. Więc zapytam, czy to jest ikona ofensywna?
Tak, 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 no, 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 ofensywna.
Okej, ofensywna, czyli odchodzą nam wszystkie karty defensywne. Dobra, to ja zapytam, czy to jest ikona dziewięćdziesiąt trzy overall lub więcej?
Tak.
Tak, okej.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No może złe pytanie trochę to było, faktycznie. Ale zostało mi, widzę, wiecie ile kart? Jeszcze dwadzieścia jeden ikon jeszcze jest możliwych do trafienia. Dobra, no to chyba będzie najlepsze, co mogę zrobić. Także zapytam N W Q, czy ta ikona na platformie, na jakiej gram, czyli na Xboxie, jest warta co najmniej milion czterysta tysięcy.
Mhm. Tak.
Tak?
Mhm.
Co?
Ja pierdolę. Widzowie, wiecie, że trafiłem Zidana, Cruyffa, Matthäusa, Eusebia albo Gullita? Jest dwóch Holendrów, Portugalczyk, Niemiec, Francuz, więc my pytaniem o narodowości wiele nie zdziałamy. Nie no, no najgorsze jest to, że co by się nie stało, to mamy marne szanse. Żeby nie było, widzowie, dalej tu wszystko jest powyłączane. O, jeszcze raz pokażę, tutaj nic nie grzebie, monitor dalej wyłączony, ja nic nie widzę. O, tu mam tylko zapisane, jakie to mogą być karty dalej. Dobra, widzowie, o co pytamy? dziewięćdziesiąt pięć plus, czy pytamy... Nie wiem. <laughs> Czy żyje? Nie! Czy żyje? A co nam to wykombinuje? Zidane żyje, Matthäus żyje, Gullit żyje, Eusebio i Cruyff nie żyją, nie? Dobra, zróbmy to, widzowie, dla was. Dla was pytanie o to, czy ikona, którą trafiłem, żyje, czy nie. Także N W K. Zakończmy to bardzo nietypowo, jako że jest bardzo duża szansa na to, że ja stracę tą ikonę. No to zaszalejmy. Powiedz mi, czy zawodnik, który jest tą ikoną, jaką trafiłem, żyje.
No, nie żyje. Niestety.
Okej, niestety nie żyje, z tego powodu bardzo nam smutno, że jakaś taka wybitna ikona futbolu nie żyje, ale dzięki temu, moi drodzy, mamy pięćdziesiąt procent szans. Eusebio lub Cruyff. Eusebio lub Cruyff. Okej, to było ostatnie pytanie, szóste. Muszę zgadywać, więc ja już nie mam pytań. Dobra, w ankiecie na streamie sześćdziesiąt jeden procent żebym strzelał w Cruyffa, trzydzieści dziewięć procent żebym strzelał w Eusebio. Johana Cruyffa trafiłem dwa razy. W jednej FIFA właściwie trafiłem go dwa razy. To była wersja osiemdziesiąt dziewięć i bodajże dziewięćdziesiąt jeden. Myślę, że Johan jest tak przywiązany do mnie, że mógł wrócić też w FIFA dwadzieścia dwa. Dobra, N W K, razem z moimi widzami pytamy cię. Czy ikoną, którą trafiłem, jest Johan Cruyff?
No i masz szczęścia sporo, bo to jest Cruyff, no.
<laughs> Co jest grane? Let's go! Moi drodzy, mamy to! Mamy to! Proszę bardzo, żeby nie było, to cały czas nic nie widać.
Niesamowite.
Cały czas to nic nie widzę. Dobra, wyłączam już tą kamerę z telefonu, bo jest niepotrzebna. I jest win! Johan Cruyff Optimus! Nie no, to więcej szczęścia niż rozumu, ale wiecie, wiecie czym ja sobie przewaliłem sprawę? Czy to jest ikona dziewięćdziesiąt trzy plus? To było głupie pytanie, to było chyba czwarte pytanie.
No, no, no.
To było głupie, bo sobie w ogóle tym nie ułatwiłem sprawy, a sobie pogrzebałem praktycznie jakiekolwiek szanse wtedy. Dobra, monitorek można włączyć.
Gratki, gratki stary, co ja będę zawijał. I też, też Johanka.
Tak, tak, ja dzięki, dzięki N W K za... Dzięki N W K za pomoc przy tej zabawie, ale widzowie, ostatni raz. Johan Cruyff pięć na pięć, po raz kolejny go trafiam w tej grze, w sensie ogólnie w FIFA, w FIFA dwadzieścia dwa oczywiście po raz pierwszy. No to jest mój najlepszy traf w życiu. Nigdy nie trafiłem karty wartej pięć milionów monet. Podsumowując dzisiejszy dzień, moi drodzy, i dzisiejszy drop. Trafiłem te dwie karty znakomite z player picków do pierwszego składu, czyli Cancelo i Sona. Oprócz tego Johana Cruyffa Optimus Prime, gdzie jeszcze udało mi się go zgadnąć w ciemno.
Po tych sześciu zadawanych pytaniach jakimś cudem, przy sytuacji pięćdziesiąt pięćdziesiąt tak naprawdę, karta warta pięć milionów, warto przypomnieć. No a oprócz tego wszystkiego udało mi się nazbierać, moi drodzy, na moim koncie półtora miliona monet i to jeszcze ponad półtora miliona monet. No i teraz będziemy ulepszać skład, tylko pytanie, co w tym składzie ulepszyć? Kogo kupujemy? Potrzebujemy środkowego pomocnika lub środkowego pomocnika defensywnego do pary z Rudem Gullitem, bo ja in-game gram formacją cztery dwa trzy jeden i jakiegoś zawodnika, który będzie in-game występował na skrzydle najpewniej. Także kogo kupujemy jako środkowego pomocnika i skrzydłowego? Mamy półtora miliona na te dwie karty. Dajcie znać koniecznie w komentarzu pod tym filmem.